Witam wszystkich w nowym odcinku. Tak, doczekaliście się tego momentu, kiedy mam teksturpaka. <laughs> W dzisiejszym odcinku buduję dom. Bo stwierdziliśmy, że się z tego jednego małego przebudujemy na 3 czy 4? 4 inne. Maćka z nami nie ma. Filip jest, ale nie gada, bo nie może. Ale ze mną Kuba, przywitaj się.
Witam wszystkich.
Nie zostaw mnie! Zostaw mnie, proszę. Zdechnę znowu i nie ma spawna tutaj. Dobra. Aktualnie to wygląda tak i mam plan, żeby zrobić, że tutaj będzie takie ładne wejście i tutaj się musiałby dom zaczynać. Tutaj. Tu i tu. Takie coś. Mam nadzieję, że to wyjdzie, bo jak nie, to zobaczycie moje umiejętności zbudowania cheeserowe. Oczywiście, już musiałam to spieprzyć. Tak, tutaj był jeszcze jeden dom, który nie wyszedł w ogóle. No ale. Teraz nie wiem, czy robić z tego drewna, czy takiego ciemniejszego. Kurde, dobra, robię z tego. A może robimy tak. Tak.
I dobra, pięknie to wygląda.
No twój jest nice. Tutaj jest Kuby dom, a tam jest Filipa, który jeszcze przebudowywuje Filip.
No, ja idę.
Możesz Filipowi powiedzieć, żeby z innego wejść. O, bo dobra.
Ej, w ogóle gdzie on ma drzwi?
Tutaj ma!
Ja nie mogę.
Kurde, on będzie mnie podglądał przez okna, które będą w tym domu. Nie będzie podglądał. Z bok.
Ulala, Filip jak się wyczaskał.
To w ogóle najbardziej wkurzający.
Takie itemy, że to jest szok.
<laughs> Ten Kuba, co mi pod domem przebiega?
Nie.
No, no, no. No ja myślę, że sobie pójdziesz. Myślałam, że ma autojumpa mam. Jo! Słuchajcie, wszyscy, którzy mnie teraz widzą, nie pytajcie o skina. Auto jumpa nie wolno mieć. To jest największe szataństwo, jakie w ogóle istnieje.
Mam.
Wyłącz to.
Le,
Proszę, jakie piękne słoneczko. To jest dla was taki słodki kotek. <laughs>
Dla mnie
Tu będą drzwi. Tak będzie.
nie ma tego tekstu ładnie.
I to zaczyna wyglądać. Ty, człowieku. Nie wiedziałam, że to będzie jakoś wyglądać. Dobra.
Właśnie zapomniałem o szybach.
Hmm?
Zapomniałem o szybach.
Po 500, 100, 900 próbach wychodzi. Bądźmy szczęśliwi z tego powodu. Kurwa. Przepraszam. Może być. Ja sobie tylko zrobię podgląd do neta, bo mam tam. Aha, oni to tak mieli. Dobra, nie chcę się tego przebudowywać. Tak też jest git.
Ej, piona, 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 piona.
Kurde, cię stekiem uderzyłam. Chciałam mieczykiem i się pomyliły. Dobra. Tak wiem, troszkę popsuty jest, ale... Będzie trzykolorowy. Nice. Takie drzwi sobie zrobię. Kurde! Hej. Zaraz... A, to nie do mnie. Spoko. <laughs> No i... Kuba gangster. No i to. Kuba! Ty tak wściekasz.
Gdzie tam? <clears throat>
Przecież jest dobry ten dach. O co mu chodzi? Znowu ma problem życiowy. Depresji się nabawił. Znowu! Najpierw go Maja rzuciła. Znaczy nawet razem nie byli. Ale to już pomińmy. <laughs> Najpierw Maja go rzuciła. Później ma problemy ze sobą. To bardzo, bardzo źle. To aż boli w oczy.
<laughs> Kuba ci, Filip ci to dobra. Nie no, nie mogę.
Mój służący.
Co?
Mój służący. Darmowy. Chcesz?
Filip, ty szmato! Gówno. <laughs>
Niski.
Nas tu ustawia, że nie dla dzieci będzie nice. Nie wiem dlaczego zawsze te schodki tak szybko schodzą, jak się dachy buduje. Nie wiem, czy tylko ja tak mam, że po prostu po którymś razie już nie mam praktycznie w ogóle schodków. A zrobiłam tylko pół dachu. I to jest takie sadgy. <gasps> Ej, to będzie taki bardziej letniskowy domek.
Męczyłaś się, żeby robić domek.
Ale nie no, spoko jest.
Kombinowałaś. No. Letniskowy domek.
No takie letniskowe, no. No tak wygląda. Aż mi się papuga zaczyna drzeć. Po jaki chuj mu ten płotek? Dobra, nie pytam. Nic, bo Filip se płot zrobił. Nie wiem po co. Jaki tak go pewnie nie będzie zamykał nigdy, bo będzie zapominał.
Nie.
Bo jest takim idiotą. Znaczy co? No nic nie mówiłam. Siup. Mnie wkurza to, że działa na deszcz ta, jak to się nazywa? Ta kula. Jak to się nazywało, bo zapomniałam. Dobra, walić to. W ogóle... Ładny ten teksturpak jest, Kuba. Naprawdę. Czy tobie naprawdę strzela w łyb? Chodź tu, kurwa. <laughs> Nie, dwa serca mam. Kurde. Ej.
Domek, dobra, przyjęty domek. Gdy.
A kysz. Jebany. Kurwa.
Co za dźwięki? Jezu. Ej, dobra, ale zostaw mój domek.
No to tepnij się.
Mam game... A kysz, szatanie. No to...
A, dziura. Dziurę masz w podłodze.
Dobra.
Naprawię to.
Wiem. Nie zostaw to.
Co robi?
Szmato.
O tutaj.
Nie. Jak to boli w oczy.
Smutny Filipek. I będę go zabijał.
To go zabiję. Aż się nie zrage'uje i sobie nie pójdzie.
Tak. <laughs>
Marzenie, że tylko Filip stąd poszedł. <laughs> Znaczy, co nie? No przestań. <laughs> A dostał!
O. Wkurzył się Filipek, zapomniał.
Dobrze.
Nie ma wychodzenia w domku. Nie ma.
<laughs> Zrage'ował się. O! Postępy. <laughs> Szkoda, że tak na Bedwarsach nie można. Ej, dasz dirta jak masz?
Co?
Dasz dirta jak masz? A po co mnie? Ja sobie domek buduję. Ja go nie wkurzałam.
I Natalia jakiś pies.
Co?
<laughs> No bo jak to tak zabrzmiało, że bi Natalia jak jakiś pies atakuje.
A. <laughs> Ej, masz ten dirta?
Mam jednego.
Zdech. <laughs> Dziękuję. <coughs> To ze z piasku zrobię. Znaczy po prostu Filipowi tutaj ukradnę.
Biedny.
Pieprzej.
Wypieprzaj.
Jezu, ale Filip bad boy. Normalnie. Strach się bać.
Lata mu już poszła.
Bye!
<laughs>
Z czego kilłam.
Ej, dobra, czekaj, czekaj, czekaj.
Takie dwa typowe no-name'y z nas.
Ej, mam lepszy pomysł. Kill.
O nie, lagi. Jezu, ludzie, przepraszam za te lagi. Aha. Aha.
Nie mogę wysłać pakietów.
<laughs> Filip się będzie teraz rage'ował. Po tym. No to jest drewno. W ogóle drewno. Drewno, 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 drewno. <coughs> Czy powiecie, że my też mamy podpisywane, ale jest nieogar życiowy w tych naszych tych skrzynkach. Mamy tyle dirta obok siebie, a zero
Śmieszne.
Łukułaż. Czy wy pisać nie umiecie, że nazwaliście żółwia łukułaż? Wierzę niczym paliona. Bo pewnie tutaj palion wszedł, no. Mhm. Tak, tak. Domek letniskowy, nice. W sumie.
Ej, dobra, Filip nie ma respawna chyba i albo gdzieś poszedł, albo zginął cały czas i czeka. Pójdę.
Pewnie Beda zniszczył. A nie będzie ładnej górki.
Ala, jakie itemy ma! Uhuhu.
Jakie?
Fajne!
Jakie fajne, a jakie ma będzie? <sighs> Weather clear. Weather clear. O, Filip się teraz będzie rage'ował.
Nie mam nic zapisać. To jest smutne.
Co?
No nie może się ruszyć.
No. Bo taki idiota jak ty go zabijasz w sekundę. Nawet nie. Przez ciebie mam lagi.
On nie wie, on nie wie, jak się <laughs> ten kopiuje.
Serio? O Boże.
Znaczy, no, na przykład jak masz, nie ma, jak masz na przykład kopiowanie dwa razy, możesz sobie przeciągnąć na przykład i przeciągnąć i kopiuj i jeszcze jeden sposób jest, wiesz o tym.
No, na strzałkach.
No to nie wie. Co?
Na strzałkach.
No. Jak napiszesz i to jak naciśniesz strzałkę i to ci czyli pisze ostatnim raz.
Wiem, wiem.
No. Dobra, zabieram ziarnie.
Dawaj operatora mu zabierz. <laughs> Ciekawe, jaka będzie reakcja.
Jakieś tam wszystkie ziarnie. Dobra, albo nie, nie będę.
A nie, słuchaj, zabierz mu operatora i zobaczymy jego reakcję, a później mu oddaj.
Dzwoni do mnie.
Co?
<laughs> Teraz słuchaj, słuchaj.
Dobra, odbierz.
Halo? Nie. No nie. No dobra. <laughs>
<laughs> Opuścił. Nie wiem, czy będzie słychać na odcinku, czy nie, no ale... O kurde, za długi już. Ja pie...
To słyszałaś?
Co?
Słyszałaś to?
Nie wiem, czy na odcinku będzie słychać, no ale... Dobra, ja się już z wami pożegnam. Zostaw mnie, bo chcę się pożegnać z widzami.
Dobra, to się pożegnam z wami.
Tak, a później możesz mnie zabijać. Więc tak... O. Żegnam was wszystkich. Widzimy się w następnym odcinku. Na tyle. Kurwa. Mać. Widzimy się w następnym odcinku. <laughs> Bye!